Siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Red Ball cztery. Gra ogólnie dla dzieci, grałem w nią jak byłem mały, czyli w, no nie wiem ile lat temu, nawet niedawno. Nie pamiętam, kiedy skończyłem z tą grą. Wiem jedynie, że vlogowało mnie na moje stare konto, czyli mam tutaj wszystko poprzechodzone, ale będziemy grali od początku, od levela pierwszego. Wyobraźcie sobie, że my dopiero zaczynamy z tą grą. Yy, dobrze. Zaczynamy. W tej grze chodzi o to, żeby rozwalać takie y, złe... Y, jesteśmy jakby y, piłką, y, czerwoną piłką, która chce zniszczyć takie złe, kwadratowe y, potworki takie małe. No ogólnie to naszą żo- y, żonę porwali, niby dziewczynę, nie żonę chyba. Y, dobra. I w ogóle nie lubimy chyba kwadratowego, nie chcemy, żeby ziemia się stała kwadratowa i tak dalej, tylko żeby była nadal okrągła. No i jesteśmy tutaj naszą piłką Red Ball, czyli po angielsku to jest Red Ball, a u nas to jest właśnie yy, u nas to jest właśnie, jak wiecie, czerwona piłka. Niestety nie mogę wam powiedzieć ogólnie tego, ile. No tego to już nie zniszczymy. Yy, jakby nie mogę wam powiedzieć, ile lat temu mniej więcej nią grałem, bo nie pamiętam, ale yy, wiem, że to niestety będzie gra z reklamami, no bo to jest gra mobilna i w ogóle, że wiecie, internetem są te gry, że są reklamy, nie? Można je niszczyć takimi skrzynkami właśnie te potworki. Z tego co pamiętam właśnie, no bo zniszczyłem jednego. Mm. No i jeszcze tak chyba z takim skokiem, jeśli dobrze pamiętam. No tutaj akurat możemy sobie kamieniem go przygnieść. Yy, dobra. Cyk. I co? To jest logiczne. Czy teraz się tutaj to zrobi? Nie. Oj. Wydaje mi się, że już chyba pamiętam, jak ja mam to zrobić, ale mm, nie jestem pewien.
Coś takiego? No i właśnie, logiczne. Jak widzicie, już powoli yy, nie pamiętam tego. To jeszcze pamiętam. I tutaj, jeśli chcemy zdobyć gwiazdkę yy, i wiecie, ten medal złoty, to musimy zniszczyć je. O! Nie, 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 nie. W taki, akurat to był taki przypadek, że mi go zniszczyło. Jeśli chcecie chyba je zniszczyć, to musicie na nie skoczyć, tak? Jak nie macie żadnej y, kamienia, żadnej skrzynki, to musicie na nie po prostu najzwyczajniej w życiu skoczyć. Zaraz zobaczymy na tym tutaj, o. Ta seria nie będzie zbyt długa, Red Ball, bo, bo to nie jest jakaś specjalnie długa gra. Musimy przejść całą i widzicie, tutaj mamy te życia. Dzisiaj gramy, wiecie, dopiero pierwszą mapę, więc to jest nawet proste. Okej, cyk. Logiczne, pchamy to coś. Okej. Mm, dobra. I teraz na to wchodzimy. Wchodzimy tutaj na górę. Okej, prawidłowo wszystko jest zrobione. Nie wiem, czy mam robić cięcia z tych reklam, czy nie, ale... Ym, nie wiem, zobaczymy jeszcze. O, jest już pominięcie reklamy. Mm, Okej. No i gramy dalej. Yy, musimy wejść na górę, żeby zdobyć tutaj gwiazdkę. Oczywiście nie trzeba zdobywać wszystkich gwiazdek, tylko ja ogólnie chcę tą y, grę przejść tak hardkorowo, czyli na wszystko na złote medale, bo wiecie, że jak nią grałem, to raczej nie jestem w nią słaby. Pamiętam, że kiedyś miałem problemy z tymi pierwszymi levelami. No to kiedyś było, aj, aj, aj. Utopiłem się. Ogólnie te, jak one wpadną do wody, to też się utopię. Dobra, udało mi się wejść. <gasps> Już myślałem, że spadnę na dół tam, bo widzicie, że tutaj trzeba, o, zdobywać w taki sposób. Jesteśmy na... O, tutaj mamy tego lepszego zbroją. On już jest bardziej niebezpieczny. Oj, musimy na niego skoczyć. Musimy na niego skoczyć. O, widzicie, raz zniszczyłam się zbroja i drugi raz. O, akurat tutaj o sobie weszliśmy, a to jest fajne, że potem się da skakać. Cyk. Już chyba zrobiłem błąd, bo coś mi się kojarzy, że ten level będzie cięższy. To trzeba włożyć to. Nie. Okej, cyk, tutaj. Okej, czyli tak.
Coś takiego i... Coś takiego. Dobra, no i teraz jedziemy tym tutaj, o. Okej. Żeby się dostać do tego, no to logiczne jest to, że trzeba tym tutaj, o, pojechać, tak? No to raczej bardzo logiczne. Już nawet chyba wiem, o co chodzi. I tą skrzynię trzeba dać do środka. Okej, coś takiego. I wjeżdżamy nią pod górę. Chyba będę wam jednak robił cięcia z tych reklam, wiecie? To poczekajcie, cięcie. O, cyk. Dobra, my już po cięciu reklama minęła. Szybko wracamy do gry, oczywiście. Au! No, niestety nie udało się tutaj gostka zniszczyć. O, teraz się nam udało. Yy... O, dobra, mądre, mądre, coś takiego trzeba było zrobić. Myślałem, że mnie gościu rozwali, bo jak widzicie, to mamy jedno życie i nie możemy zbyt bardzo świrować jakoś. Jak ja mam tam wejść? Aha, już chyba rozumiem. No właśnie, trzeba coś takiego zrobić. Teraz. To jest, wiecie, to jest gra nawet na logikę w sumie na początku tam, nie? Dobra, coś takiego, okej. Nie zdobędę tej gwiazdki chyba. Tak też można, ale można było po prostu z tego potworka mojego tam skoczyć. Nie wiem, jak one się y, nazywają. Nie wiem czemu, chyba kiedyś poszedłem na grzyby i mm, kalosze to są, takie kalosze to są chyba gumiaki, tak? No i, i spodobała mi się ta nazwa gumiaki i mówiłem na te potwory gumiaki w ogóle. Nie wiem dlaczego, ale nie wiem. Jak byłem mały, to widzicie, takie rzeczy się na przykład mówiło i robiło. No. Widzicie. Au. Okej, zrobiony. Zaraz, żeby mnie ten młot sam nie zepchał. Cyk. Cyk. O, coś takiego, pyk. To pamiętam. Tutaj będzie trzeba...
A nie da się tak? No to poczekajcie. Mm. To chyba trzeba dać tutaj. No właśnie. No i mamy, już wiem, o co chodzi teraz. To trzeba z całej siły bardzo szybko przepchać, żeby to się wywaliło tam. Dobra, logiczne. Mm. Trzeba jeszcze bardziej to przesunąć. Dobra, i mamy złoty medal. Kolejne, kolejne cięcie. Cyk, cyk, pyk. No i cięcie. Odcięciowywujemy i lecimy znów z Red Ball cztery. To już jest poziom mm, dziesiąty. Okej. Ktoś mi powie, o co chodzi y, z tym poziomem. No chyba trzeba tą... No tak, logiczne. Y, poczekajcie, najpierw sobie zniszczymy go. Chyba trzeba tą deskę tam przesunąć na mm, ten tutaj murek. No i widzicie, ja się boję, że ona mi tak spadnie, bo kiedyś chyba coś takiego mi się stało właśnie. I już coś takiego. O nie, jest smutna, czyli okazuje się, że mamy coś źle i musimy to zrobić od początku. Okej, teraz widzicie, jest wesoła minka, więc jest dobrze. I poczekajcie, może to trzeba szybko? No właśnie, trzeba szybko. Okej. Lecimy teraz na szybkości tutaj. Lecimy, pyk. Najpierw trzeba gościa tutaj na dole rozwalić. Nie w tą stronę. Tu trzeba coś takiego. Teraz mam nadzieję, że są wszystkie. Okej, cyk, pyk. Szybko to trzeba na szybkości. Okej, na szczęście nie zginęliśmy. No i koniec. Aj. Cięższe są, cięższe się robią te levele powoli. Aj! Chyba Czy my mamy już koniec, czy trzeba reklamę oglądać? Tak, trzeba reklamę oglądać, żeby dostać kolejne pięć żyć i po tych pięciu życiach już jest wtedy koniec. Dobra, cyk, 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 cyk. Okej, pyk. Mamy kolejne pięć żyć i my byliśmy, jak się nie mylę, na dziewiątym levelu. Tak, na dziewiątym, to było właśnie tutaj. Yy, dobrze, a, ale już myślałem, że już myślałem, że zginę, nie? Okej, coś takiego. Lecimy teraz do przodu. Okej. Lecimy tutaj na dół. Jeszcze przypomniało mi się, że była gwiazdka właśnie. Teraz cyk, tu, tu, teraz pyk. I za każdym razem się mylą tutaj strony, nie? Najwyżej jak się da. No, udało mi się. Trzeba było na raz. Nie! Aj, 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 aj. To będzie ciężkie. Widzieliście jaki fart? Yy, dobra. Dobra, to było ciężkie, ale nam się udało. Jest teraz... No. I mamy jedenasty level. Oj, trzeba teraz szybko, żeby nam się to... No właśnie próbowałem zdobyć taką, jak widzicie, jedną gwiazdkę, bo my chcemy wszystko na te medale wszystkie, nie? Dobra. Lecimy tutaj dalej. Okej, udało nam się, jest dobrze. O nie! O tym nie pomyślałem. W sumie nawet logik. Tylko no jak ja mam to przejść? Co? Ja tu nie doskoczę?
Już chyba wiem, o co chodzi. Nie, niestety nie wiem. Y, Zakończyliśmy na jedenastym levelu, chyba to jest jedenasty. Dobra, mm, chyba na jedenastym levelu. Ja sobie później zobaczę na filmie. No a teraz na razie Wam dziękuję za oglądanie. Później jeszcze mamy takie światy. Y, To jest pierwszy Green Hills, później mamy Deep Forest, później mamy Box Factory, później mamy um, Battle for the Moon, no i później Into the Caves. Mm, Tutaj są ostatnie levele, to są bossy. Yy, No i jak widzicie, tutaj to mamy pierwszy taki jakby ala las, jakiś ten. Nie, nie las, tylko jakaś taka polana. Tutaj mamy taki las. Yy, Tutaj mamy yy, fabrykę tych takich właśnie kwadratów, tych potworków. Tutaj mamy księżyc, no i tutaj mamy jakąś taką jaskinię, podziemia. Yy, No to dobra, mm, dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, łapkujcie ten kanał i dzwoneczkujcie, żeby przychodziły wam różne powiadomienia z nowych filmów lub live'ów. Zobaczymy, co nas tym razem będzie. Na razie live'ów jeszcze sobie nie mogę zdobyć, nie, ma, nie mogę zrobić, bo potrzebujemy najpierw pięćdziesięciu subskrypcji, a ja mam trzydzieści cztery aktualnie, więc y, proszę subskrybujcie. Oczywiście niczego nie zmuszam, tylko bym chciał, żebyście zasubskrybowali. Em, no tak, nie wiem. Wiem, że ludzie ustawiają takie progi, niektórych to może denerwować, a ostatnio tak właśnie powiedziałem na szybko, ale może tak, e, tak z trzy lajki nowe, albo tam pięć jakoś, tak, cztery, o, dobra, pięć lajków nowych i robimy ym, filmik z kolejny z Red Ball cztery. Yy, no bo ja będę nagrywał różne filmy, ale jak dobijemy pod tym y, pięć filmów, to tutaj po prostu nagram z tego. No to dobra, dziękuję za oglądanie. Jeszcze musimy wejść tutaj w aplikację, jak widzicie. Dobra, dobra, dziękuję za oglądanie. Dobrego dzioneczka. Eleczko i puu!